Amen.
Moje małe owieczki, nie lękajcie się.
Boże, buzię widzę! Twarz widzę! Buzię!
Ja nie widzę.
Ja widzę! Widzę!
Patrycja Wieczorkiewicz, dziennikarka, działaczka antyprzemocowa i Tomasz Królak, wiceszef Katolickiej Agencji Informacyjnej. Witam Państwa. Proszę Państwa, ponad sześćdziesiąt dwa procent młodych uważa się za osoby religijne, a jedna trzecia za niereligijne. Przy tym pięćdziesiąt procent twierdzi, że ich religijność osłabła w ostatnich dwóch latach. No i co piąty przyznał, że przestał chodzić na niedzielne msze święte. To są dane z takiego badania, które dzisiaj opublikowała Rzeczpospolita. Badanie zrobiło Centrum Profilaktyki Społecznej. I y, chciałem zacząć od pani redaktor. Pani dokonała apostazji, no więc pani w jakiś sposób należy do tej grupy, która od Kościoła się odwróciła. Dlaczego pani wystąpiła z Kościoła?
To znaczy w moim przypadku raczej ciężko powiedzieć, że ja się od Kościoła odwróciłam. Nigdy nie byłam osobą wierzącą. Natomiast tak rzeczywiście zostałam wychowana w wierze katolickiej, chodziłam nawet do katolickiej szkoły. I myślę, że właśnie to, że, że, że ten katolicyzm, ta religia i ten Kościół był tak wszechobecny w moim życiu i wpychany mi na siłę tak naprawdę, to nie był mój wybór. Myślę, że to był taki główny powód, dla którego zaczęłam się od niego odwracać. Natomiast myślę, że ciężko mówić o ludziach, którzy zostali bez swojej, bez wyrażenia swojej woli, bez możliwości wyrażenia swojej woli wpisani do tej instytucji. Trudno o tych ludziach mówić jako o katolikach przez sam, sam ten fakt, moim zdaniem.
A proszę mi powiedzieć, bo pani mówi, że pani była właściwie zawsze niewierząca, to po co ten akt apostazji? No, jeśli się jest niewierzącym, ja na przykład się uważam za człowieka niewierzącego i nigdy nie uważałem, że powinienem gdzieś pójść i składać jakieś oświadczenie, że jestem niewierzący. No, nie jest mi to potrzebne kompletnie. Dlaczego pani to jest potrzebne w takim razie, żeby zawiadomić instytucję Kościoła, że pani z niego występuje?
Bardzo przez, przez wiele lat myślałam dokładnie tak jak pan, to znaczy dla mnie jako ateistki chrzest nie ma żadnej mocy, żadnego znaczenia. Także, także też uważałam, że ta apostazja nie jest mi potrzebna. Natomiast w pewnym momencie uznałam jednak, że ważne jest pokazanie tego sprzeciwu, ważne jest pokazanie Kościołowi, że nie ma zgody na takie działania czy brak działań w pewnych kwestiach, działań, które powinien podjąć, a nie podjął. I myślę, że dla mnie to był osobiście, osobiście to był taki gest symboliczny i też miało to dla mnie wartość terapeutyczną, bo Przekonania, które Kościół włożył mi do głowy, miały bardzo krzywdzący wpływ na moje dorosłe życie i musiałam się z tym skonfrontować między innymi w terapii. Dlatego to było takie dla mnie taki gest zamknięcia. Czasem liczą się symbole, czasem symbole potrafią nam przynieść ulgę. Akurat katolicy wiedzą o tym bardzo dobrze. Więc tak, dla mnie to było takie bardzo oczyszczające, symboliczne i też chciałam tym zachęcić kolejne osoby do tego, żeby głośno sprzeciwiały się temu, co robi Kościół. Chociaż uważam, że jednak ważniejsze, jeżeli o to chodzi, będzie dopisanie się do spisu powszechnego, który ma się zacząć na początku przyszłego miesiąca, gdzie będzie możliwość podania swojego wyznania.
Panie redaktorze, Kościół ma problem z osobami, które opuszczają Kościół?
Zawsze z każdą osobą, która opuszcza Kościół, decyduje się opuścić Kościół, jest problemem całego Kościoła. Myślę, że nie tylko Kościoła rozumianego hierarchicznie, ale każdego, kto stanowi jego wspólnotę. Na kogoś ubywa z rodziny i rodzina powinna się gruntownie zastanowić nad tym, dlaczego tak się dzieje. Tych powodów, dla których tak się dzieje, jest, jest pewnie bardzo wiele. Tutaj pani podała jeden z takich. Trudno się odnosić do jednostkowego przypadku, z całym szacunkiem dla, dla pani decyzji. Natomiast rzeczywiście problem jest. Problem, problem jest problem nie tylko odchodzenia od, od, od Kościoła, od rezygnowania z praktyk, od porzucania nauki religii, porzucania niedzielnej mszy świętej, ale właśnie dochodzi również do takich dramatycznych aktów. Dla mnie to jest absolutnie dramatyczny akt apostazji, wyrzeczenia się wiary przed, przez tych, którzy, którzy byli ochrzczeni. Przy czym to nie jest jakiś proces zdeterminowany historycznie. Ja wiązałbym to z ostatnimi wydarzeniami w, w Kościele, smutnymi i z pewną dramatyczną opieszałością wyjaśniania niektórych kwestii skandali pedofilskich. I wierzę, może nieco naiwnie, ale wierzę, opierając się na doświadczeniu i wiedzy o tym, jak wielu młodych ludzi głęboko angażuje się w Kościół, pomimo wszystko, że to nie jest proces skazany, że to nie jest równia pochyła, że to nie jest jakaś determinanta, tylko że po latach tego spadku przyjdzie odbudowa, aczkolwiek Kościół, proszę zwrócić uwagę, nigdy nie bazował na ilości, nie liczy się ilość, nie liczy się wielkość. Z tym się na szczęście zaczyna również w Kościele już zrywać i odchodzić na rzecz bardziej zindywidualizowanego podejścia do każdego człowieka i jego problemów, w tym z problemami, do problemów związanych z byciem lub niebyciem w Kościele. Myślę, że to dociera w Kościele do wszystkich, łącznie z biskupami.
No właśnie, Gazeta Krakowska cytuje arcybiskupa Jędraszewskiego, który zaapelował o modlitwę za tych, którzy nie rozumieją Kościoła, którzy nie umieją Kościoła kochać nawet przez łzy, którzy próbują z Kościołem walczyć, którzy się oddalają, oraz za tych, którzy podejmują dramatyczne akty apostazji. Trzeba Kościół kochać przez łzy i nawet jak się nie zgadza z tym, co robią hierarchowie. Panie redaktorze.
To znaczy...
Tak, tak, ta, należy kochać Kościół niezależnie od tego, co robią hierarchowie, ponieważ nie hierarchowie są właścicielami Kościoła. Właścicielami Kościoła jest jego założyciel, Jezus Chrystus. I grzech w Kościele, skandale takie, które nas w tej chwili przerażają, były, są i niestety mam smutną dla Państwa wiadomość, będą. Ale to nie księża i nie biskupi są właścicielami Kościoła i Kościół, jeśli ktoś jest członkiem tego Kościoła, kocha się pomimo wszystko. Nie dla tych księży i nie dlatego, że robią takie rzeczy, czy biskupi, czy również wielu świeckich, ale dlatego, że chce się być w, w tej w wspólnocie założonej przez Zbawiciela, a co Zbawiciel mówił i y, jaka jest jego wizja i propozycja życia, to wystarczy otworzyć Biblię i tam to wszystko jest. Nie ośmielę się tego streszczać.
Pani redaktor, co pani na to? Może pochopnie pani opuściła tę wspólnotę?
Ja na to... To znaczy Jezus Chrystus przede wszystkim e, ani nie założył Kościoła, ani nie ma wiele wspólnego z tym, co jest w Biblii. O ile w ogóle taka postać istniała kiedykolwiek, bo historycy są coraz mniej pewni tego. E, ale tak jak pan powiedział, że e, Kościół to jest rodzina i jest to smutne, kiedy członek rodziny ją opuszcza. Myślę, że e, nie będzie przesadą powiedzenie, że Kościół to jest bardzo patologiczna rodzina. I tak jak ten, to kochanie przez łzy, to jest rzeczywiście coś, ta narracja, którą Kościół stara się nas karmić, głównie po to, żeby utrzymać władzę. I to jest też namawianie kobiet, żeby na przykład przez łzy trwały w przemocowych relacjach. Nasza relacja z Kościołem jest relacją przemocową i na tej samej zasadzie Kościół chce, żebyśmy po prostu nieśli swój krzyż i nastawiali wiecznie drugi policzek. Pytanie, czy my się na to zgodzimy, bo to nie jest tak, jak może wynikać z, narr- z narracji e, takiej bardzo powszechnej teraz, że, e, że Kościół e, ma problemy przez jakieś ostatnie zaniedbania, przez jakieś ostatnie lata e, zaniedbań, e, przestępstw, tuszowania pedofilii. Pedofilia to jest bardzo mały skrawek wszystkich przewinień Kościoła. Kościół katolicki to jest dwa tysiące lat hipokryzji, to jest dwa tysiące lat walki o władzę ponad wszystko, krwawej walki o władzę. E, To jest historia kolonizacji, imperializmu, to jest historia e, Do przyczyniania się do rozprzestrzeniania się epidemii wirusów AIDS. To jest historia walki z nauką, też z nauką i z wynalazkami ratującymi zdrowie i życie. I to jest przede wszystkim historia pogardy dla kobiet, historia e, umiejscowiania kobiet jako tych podległych, jako tych, które mają być e, usłużne, poświęcać się e, i tak dalej, i tak dalej. Więc ja myślę, że to jest jednak ten moment, żeby powiedzieć dość, a nie żeby po raz tysiąc pięćsetny dawać Kościołowi kolejną szansę, bo on tych szans miał już bardzo wiele.
Panie redaktorze, a pana niepokoi, nie niepokoi ten język arcybiskupa Jędraszewskiego, bo tak naprawdę jak się jeszcze przyjrzeć innym jego wypowiedziom, w których no, w jakiś sposób usprawiedliwiał chociażby księży pedofilii, to czy arcybiskup Jędraszewski nie namawia do tego, że trzeba przymykać oczy na wszystko to, co się w Kościele dzieje, ale też na jego działalność i zaciskając zęby powiedzieć sobie wytrwajmy. No ale czy tak to powinno wyglądać? Czy to taką propozycję powinni mieć hierarchowie dla wiernych?
Za sekundę odpowiem na to pytanie, natomiast jeśli chodzi o język, który mnie niepokoi, to niepokoi mnie język pani redaktor, bo właściwie wynika z tego, że całe zło, dżuma, cholera oraz COVID dziewiętnaście jest, jest efektem działalności tej patologicznej, jak pani była uprzejma się wyrazić, instytucji, jaką jest Kościół.
Nie wątpię.
I trudno debatować z kimś, trudno debatować z kimś, dla kogo historyczność Chrystusa jest rzeczą wątpliwą.
Tego nie powiedziałam.
No, radzę wrócić do lektur, niekoniecznie pisanych przez polskich biskupów, żeby się o tym nieco dowiedzieć szerzej.
Vice versa.
Pani pełen stereotypów i, i jadu, jakaś taka filipika pod adresem Kościoła z wszystkimi najgorszymi rzeczami, łącznie z, z, z pogardą wobec kobiet. Można mówić o niewątpliwych błędach, można mówić o niewątpliwym, niewątpliwych, trudnych sytuacjach w jego dziejach, natomiast mówić o Kościele jako o, o organizacji przestępczej, prawie że patologicznej, która właściwie z pogardą traktuje ludzi, no, cytuję pani słowa, to jest coś po prostu no, niesamowitego.
O, to pan powiedział.
Ja, ja bym proponował, żebyśmy na takim poziomie nie, nie debatowali. No, możemy mówić o odejściach, o apostazji, o, o trudnych wyborach młodzieży, ale już nie o tym i nie w taki sposób, bo to nas nie, nie posuwa do przodu. Znaczy to, to nas w żaden sposób nie zbliża. No, powinniśmy określać jakieś pola wspólne, natomiast pani proponuje język z jakiejś gazetki dla gimnazjalistów pełen stereotypów i jadu. No, ja nie za bardzo mam ochotę w czymś takim uczestniczyć, przyznam szczerze.
Panie redaktorze, ale problem polega na tym, że pani redaktor jest byłym członkiem Kościoła. No, mówi o sobie, że na siłę, chociaż wyczytałem w pani rozmowie, że jako nastolatka pani tak naprawdę odeszła od Kościoła, więc no jakiś czas, tak, tak, jakiś czas jednak pani...
Jako nastolatka zdeklarowałam się jako ateistka.
Ale ja, ale ja nie zamierzam być, ale ja nie zamierzam być y, recenzentem czy, czy
Nie, nie, tylko mówił pan o tym, że Kościół się powinien niepokoić każdym odejściem, więc niepokoić się też powinien odejściem pani redaktor z Kościoła. A teraz pan jakby się odcina od tego. Mówi, że, że no, ktoś, kto mówi takim językiem w ogóle
nie, nie.
Pan, pan do mnie mówi tak...
nie jest wart, żeby z nim rozmawiać.
Pan do mnie mówi takim bardzo typowym językiem Kościoła, językiem dyscyplinującym, przede wszystkim językiem dyscyplinującym kobiety, robiącym ze mnie jakąś infantylną nastolatkę z gazetki dla dzieci, gdzie nic z tego, co powiedziałam, nie było kłamstwem, nie było przekłamaniem.
Nie, nie to. Nie. Nie. Nie, nie.
Nie powiedziałam, że Kościół ponosi całą winę za dżumę, za COVID czy za AIDS. Natomiast wystarczy naprawdę troszeczkę historii, żeby wiedzieć, że Kościół sprzeciwiał się między innymi szczepionkom, które i, pra, i prac, pracom naukowym nad szczepionkami, nie, nie tymi, jeżeli obecnie, ale w, w poprzednich epidemiach. Więc tutaj nie ma z mojej strony naprawdę żadnego przekłamania. Jeżeli chodzi o histo- historyczność Jezusa, jest to bardzo dyskusyjne, więc pana wychodzenie z jakąś taką narracją, że to jest bezdyskusyjne, no to jest właśnie taka postawa Kościoła. Nie mamy, nie możemy dyskutować. W ogóle e, nie możemy podważać zastanej rzeczywistości, tak? Jeżeli ktoś to robi, jest heretykiem, jest bezczelny, e, nie szanuje wartości, nie szanuje tradycji, pewnie jeszcze nie ma żadnych własnych e, wartości, tak?
Ale kto to mówi?
To jest...
Ale po co, ale po co, po, po, po co pani całą tę litanię mówi, skoro ja tego nie powiedziałem? Pani była uprzejma określić Kościół jako instytucję patologiczną, w związku z tym pani rozmówca, czyli ja, również wychodzi tutaj na, na człowieka.
Pan nie uważa, że to jest instytucja patologiczna?
No, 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 ro, rozmawia, rozmawiajmy poważnie. No, jesteśmy w, w, w telewizji, która szanuje inteligencję i wizję, w związku z tym nie powinniśmy wychodzić poza takie ramy, harcować sobie na, na, na jakieś przedziwne stereotypy. No naprawdę, no, porozmawiajmy o, o problemach. Może pan redaktor zaproponuje jakieś pytanie. Jestem gotowy do rozmowy.
No, to jest problem, panie redaktorze, dlatego że no, można powiedzieć, że codziennie, no może przesadzam, ale przynajmniej raz w miesiącu dowiadujemy się, że jest jakaś nowa afera związana z Kościołem. To znaczy, że się okazuje, że jest na przykład ksiądz, który gwałcił dwunastolatkę, po czym okazuje się, że on nadal jest księdzem, tylko został przeniesiony do innej parafii.
Nie bagatelizuję tego.
No, mnie się wydaje, że to jest ksiądz, to jest zawód zaufania publicznego i nawet jeśli jest podejrzenie, ja nie twierdzę, że on jest winien, to się okaże, prawda, ale jeśli jest podejrzenie, to czy, to czy władze kościelne nie powinny natychmiast zawieszać kogoś takiego?
Ale panie redaktorze, to,
No nie wiem, tak jak się zawiesza wychowawcę w klasie, prawda?
ale, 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 ale
Nie, nie dopuszcza się go do dzieci, kiedy się okazuje, że któreś z dzieci oskarża go o molestowanie. Proszę bardzo.
Panie redaktorze, pełna zgoda i absolutnie tak. No ja nie mogę być rzecznikiem, reprezentantem tych, którzy zawalają, którzy wbrew nauczaniu Kościoła, wbrew nauczaniu Franciszka nie wykonują swoich podstawowych zadań. Zło jest złem, przestępstwo jest przestępstwem, grzech jest grzechem. Więc jakby tutaj jest sprawa absolutnie jasna. Tylko że jeśli zrobimy z tego prawidło funkcjonowania Kościoła, no to ja po prostu, i to chcę jeszcze raz podkreślić, mówię nie. Kościół nie jest instytucją patologiczną. To jest tak, jak, jak jakbym mówił, że białe jest białe i czarne jest czarne. No nie, nie czas tutaj na to, żeby przywoływać całą misję cywilizacyjną, kulturową, duchową, intelektualną Kościoła. No, no naprawdę, to, to nie jest ten moment. Natomiast chcę powiedzieć o tym, że sytuacje w Kościele patologiczne się owszem zdarzają. Być może to jest przyczyną odchodzenia ludzi od Kościoła. Głęboko nad tym ubolewam jako członek tego Kościoła. I, i tyle. Natomiast to, o czym pan mówi, że zło powinno być napiętnowane, a przestępcy powinni zostać ukarani, no, no oczywiście, że tak. Czy ktokolwiek mówi, że, że, że jest inaczej? I że powinno być inaczej?
Mam wrażenie, że czasem jak, czasem jak słucham arcybiskupa Jędraszewskiego, mam wrażenie, że on trochę inaczej rzeczywiście myśli niż pan redaktor. Bardzo Państwu dziękuję.
A jeśli, mordo, chcesz się wozić mercem i lubisz czasem dotknąć kogoś w śmieszne miejsce, zostań księdzem, bo nawet jak chwycą cię za rękę, to możesz zmienić parafię i problemu nie będzie. Natomiast jak większe masz ambicje, klawo, możesz żyć jak pączek w maśle, na każdym kroku kłamiąc i brać łapówki non-stop, lecz pamiętaj, by ich nigdy nie wpłacać na konto. Z do E do O do N. Słoń!